Cześć, witajcie. W końcu zabrałam się za y, pocięcie mojej monstery. Dlaczego ją tnę? Po pierwsze, nie podobają mi się te międzywęźla, że są takie wielkie. Mm, Przyznaję się szczerze, że ona bardzo często zmieniała e, miejsce, dlatego e, nie za bardzo o nią dbałam, żeby miała dosyć jasno, a międzywęźla, jak robią się monstery takie bardzo duże odstępy między węzłami, to znaczy, że ma monstera zbyt mało światła. A pokażę Wam w ogóle, jak duża jest sama moja monstera, także no jest spory, spory badyl, ale tak jak wspomniałam, chcę ją odmłodzić i chcę ją poprowadzić tak naprawdę tak, jak powinna być. Mm, dlatego stwierdziłam, że będę ją ciąć. Będziemy potrzebować do cięcia bardzo ostrego nożyka. Ja już tutaj sobie przygotowałam karawkę z Ikei i w niej będę ukorzeniać moje pocięte monstery. Mam jeszcze przygotowane dwie. Najważniejsze jest też to, jak przygotujemy roślinę przed takim cięciem. Dzień przed musimy ją podlać tak, aby roślina była nawodniona, bo to jest bardzo ważne. Wtedy się szybciej ukorzenia, nie jest taka wiotka. Ja ją wczoraj podlałam wieczorem, także jest, ma tyle wody, ile potrzebuje i zabieram się za cięcie. Najpierw ją odwiążę tutaj, żeby mi nie przeszkadzały te wszystkie sznureczki. Zacznę od tej większej. I jak tniemy roślinę? Jeśli chodzi o monsterę, to między węźlami ucinamy nad i pod i wtedy tworzy nam się sadzonka. Ja tutaj tnę pierwszą. Jest. Ostry mam nożyk, ale jest dosyć zdrętwiały i Wam pokażę, jak ten nożyk ładnie uciął. Nie ma tkanki poszarpanej, a to jest najważniejsze, żeby ta tkanka nie była poszarpana i tak będziemy robić z każdym międzywęźlem. I tak naprawdę po ucięciu musimy na minimum dwa, trzy, dwie, trzy godzinki odłożyć takie pocięte liście i zaczekać, aż troszkę ta rana zaschnie i dopiero później będziemy wkładać taką pociętą sadzonkę do wody, więc widzimy się za dwie trzy godzinki. Wracam do Was po dwóch godzinach. Jak już widzicie, tutaj sadzonki mam już włożone w wodę, ale chcę Wam jeszcze pokazać, jak ładnie zaschnęły rany po dwóch godzinach. I tutaj, jak widzicie, mam dwie brudniejsze wody, a to dlatego, że dodałam tutaj taki ukorzeniacz z Plantoleversa, bo sama jestem ciekawa, czy z dodatkiem tego ukorzeniacza potrafią monstery wypuścić wcześniej korzenie niż w zwykłej wodzie, także będzie testowane, na pewno będę pokazywać na Instagramie. I co? Trzymajcie kciuki, żeby te moje monsterki przeżyły, żeby ładnie wypuściły korzenie. I zapraszam Was za niedługo na kolejny odcinek o roślinach. Trzymajcie się.